Witam serdecznie wszystkich tu zebranych. Chciałem powiedzieć, nazywam się Dubiel Jerzy, mieszkam w Tychach. Na żywieniu jestem piętnaście lat, jestem po siedemdziesiątce. Porównując się do kolegów mojego wieku i nieco młodszych, to muszę powiedzieć szczerze, uczciwie, że no, odstają, niestety odstają w kierunku negatywnym. Lubię sport, lubię uprawiać rower, szczególnie uwielbiam. Generalnie nie choruję na nic. Zacząłem żywienie przypadkowo, tak zupełnie piętnaście lat temu. Pewne dolegliwości były, nie warto, nie warto o nich mówić, wszystko się potraciło, jest elegancko, super. No tylko niestety nie można zatrzymać czasu, no ale jak na razie jestem sprawny. I chciałem powiedzieć jeszcze przy okazji, że tu jesteśmy, że Arkadie istnieją, bo ja oglądam program Niezależna Telewizja i kiedyś pan Zięba powiedział, że to niestety upada, ale to nie upada, to, jest, to działa i jest wspaniale, nie tylko tu w Złotym Stoku, ale w innych miejscach również. Także tu warto przyjechać, się dokształcić, doszkolić i po prostu nauczyć się jeść dobre rzeczy.